A już za chwilę o uwagę poproszę wszystkich miłośników magnetofonowych kaset i tych, którzy kasety pamiętają z młodości. Tu Radio Plus.
W rytmie wydarzeń. Magazyn reporterów Radia Plus.
A teraz coś dla tych, którzy może jeszcze lubią, a może po prostu pamiętają kasety magnetofonowe. On tańczy i zbiera kasety z muzyką. Kasety, które już w dzisiejszym cyfrowym świecie są dawno zapomniane i mocno przykurzone, a kaset ma ponad 500. Hip-hopowiec Jakub Gręda, bo o nim mowa, chciał się pochwalić swoją nietuzinkową pasją i zaprosił naszego reportera do obejrzenia i do posłuchania unikatowych kaset z własnej kolekcji. Na miejscu zjawił się Michał Turek.
No to przyjechałem do pana, który napisał maila do Radia Plus. Jestem sobie na osiedlu Dwa Potoki, a ze mną, dzień dobry.
Dzień dobry, witam, Jakub Gręda. Nazywają mnie Grędziu.
Grędziu, chodźmy do tych kaset. Masz je w sypialni, je trzymasz, tak?
Tak jest, dokładnie, dokładnie w sypialni trzymam.
A nie widać ich, gdzie one?
No nie, półki są specjalnie zaprojektowane pod kasety. No nie chciałem, żeby były aż tak super na widoku, natomiast...
Ale poczekaj, poczekaj, bo widać mnóstwo pucharów, tak na moje oko z 40?
No gdzieś około tylu, natomiast to jest 1/4 tego, co ogólnie jest, bo 3/4 leży w piwnicy ze względu na wielkość pucharów albo i też ilość, bo po prostu nie miałem gdzie ich stawiać.
Wielkie, sygnowane Mistrz Polski plakietką, rozumiem, że to za taniec.
Za taniec, dokładnie, tańczę hip-hop dance, to jest taki styl. Kiedyś w latach 90. nazywali to rap dance, ale to ze względu na niewiedzę, bo wiadomo, że rap to muzyka, a hip-hop to jest kultura. No i w tej kulturze właśnie zawiera się rap, taniec i tak dalej, i tak dalej.
Chodźmy, otwórzmy te kasety, chcę je zobaczyć, bo to rzadki widok w tych latach. Faktycznie. Ty masz jakieś zdjęcia ich, żebyśmy je mogli pokazać na radiowej stronie?
Tak, jak najbardziej wyślę ci, nie ma problemu na maila.
Jakub, ile tych kaset jest?
Szczerze mówiąc, około, znaczy samych albumów jest około 520, natomiast samych kaset sztuk, bo wiadomo, że niektóre albumy są dwukasetowe, więc jest ponad 550, około 550, może troszkę ponad.
A po co ty to zbierasz? Też teraz w cyfrowym świecie przecież wszyscy mają MP3 albo jakieś inne playery, a ty kasety to staromodne bardzo.
No właśnie o to chodzi, gdybym nie zbierał kaset, to ciebie by tu nie było na pewno. Natomiast chodzi o to, że mam sentyment do tego, dlatego że sam wychowałem się w latach 90., w latach, gdzie kasety były wydawane. Też zacząłem tak naprawdę zbierać kasety w 2002 roku, gdzie jeszcze kasety, ten nośnik był jeszcze wydawany. Natomiast w latach 90. miałem swoje pierwsze kasety i tańczyłem do tych kaset, więc jakby mam sentyment i tak naprawdę od 2002 roku zacząłem zbierać te kasety, no i po prostu je mam i dalej zbieram i kolekcjonuję.
Kuba, no ja rozumiem, w 90. latach ja też pamiętam, że były kasety, potem się pojawiły CD, płyty. A powiedz mi teraz jeszcze, ktoś produkuje w ogóle kasety? Ktoś je sprzedaje?
Tak, dokładnie. Znaczy jest bardzo mało tego, natomiast powiem tak, w Stanach Zjednoczonych dalej hip-hopowcy, raperzy wydają albumy na kasetach. W Polsce natomiast dopiero w tym roku tak naprawdę w większej ilości troszkę, bo tak naprawdę w 5 sztuk wydał Asfalt Records.
5 sztuk rocznie, tak?
Znaczy 5 sztuk, tak, i są to limitowane najczęściej edycje.
5 albumów rocznie.
Wcześniej też pojawiały się jakieś pojedyncze sztuki 2 lata temu, natomiast no, teraz troszkę więcej, ale to też jest bardzo znikoma ilość.
Powiedz mi, ile to kosztuje? Bo tak, płyta to jest kilkadziesiąt, kilkanaście złotych, a kaseta?
Zależy jaka, tak? Bo jeżeli chcesz kupić kasetę, że tak powiem, Białego Kruka, która kosztuje czasami po 250-300 zł, I to przeważnie polskich raperów. Natomiast jeżeli kupujemy w 2015 roku te wydawnictwa, na przykład tak jak od Asphalt Records, no to są one w normalnych cenach po 30 zł, czyli normalnie.
No to nie jest źle. Słuchaj, wyciągnijmy sobie jakiś album, który szczególnie kochasz.
Opowiem ci szczerze, dobra, to wyciągnę. Wyciągnę Big Ela może, tak?
Bardzo proszę. I co, chodźmy sobie go puścimy.
Tak, puścimy sobie go.
Widzę, że niektóre zafoliowane masz, tak?
Tak, są jeszcze kasety, które mam zafoliowane, które są nowe i myślę, że jeszcze ich nie rozpakuję przez jakby dłuższy czas.
A co, ale posłuchasz.
Słuchaj, to mogę w internecie, ale to akurat, znaczy tych akurat nie no nie.
Dobra, to puśćmy coś sobie.
Dobra.
A już piękny, staromodny magnetofon.
No z lat 70. Fisher akurat.
Dobra, wrzucamy.
Wrzucamy.
Zamknij. Och, pięknie to wygląda.
Tak jest.
A jak to z tego się słucha, to posłuchajmy. Powiedz mi jeszcze, mówiłeś o artyście, ja oczywiście nie zajarzyłem, bo nie wiem, kto to taki.
To jest właśnie Big L. Big L to jest jakby...
Ale masz tu masz beat, widzę.
Dokładnie. To jest Big L, który, no wiadomo, pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. No niestety już nie żyje, miał około tam 74 rok się urodził, w 99 zmarł przez pewnie jakieś tam potyczki gangsterskie, ale tego dokładnie nie wiem, już nie pamiętam po prostu, ale chyba coś takiego było.
Czyli tańczysz i słuchasz.
Tańczę i słucham, dokładnie.
No, piękna pasja, piękna. Nie mam niestety nic w tym rytmie w tej chwili, ale kombi też się ukazywało na kasetach. Mam nadzieję, że będzie się podobać. Słodkiego, miłego życia. A Jakubowi Grędzie życzę przy okazji jeszcze więcej kaset i jeszcze ciekawszych zbiorów w kolekcji kaset magnetofonowych, o której rozmawiał z Michałem Turkiem. Tu Radio Plus za 7 minut, godzina 17.